Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich w nowym odcinku Duchowego Przewodnika. W ostatnim naszym spotkaniu rozważaliśmy temat działania zewnętrznego, które miało wyrażać się przede wszystkim w miłości bliźniego. W dzisiejszym odcinku chcę wszystkich zaprosić do zgłębienia tematu, który będzie dotyczył takich szczególnych przywiązań, które przynoszą w naszym życiu więcej szkody niż pożytku, a są one niczym innym jak właśnie namiętnościami. Serdecznie zapraszam do wspólnego oglądania. Gdy trwamy w życiu duchowym, chcemy je rozwijać, prędzej czy później pojawiają się stany, które spowodują w nas niejako nawrót dawnych przywiązań. I te przywiązania często będą spowodowane naszymi namiętnościami, których jeszcze nie zdążyliśmy przepracować. Te namiętności w naszej duszy będą bardzo mocno skryte, ukryte. Dlatego teraz zastanówmy się, jak je rozpoznać, po to, abyśmy mogli z nimi również walczyć. Nieuporządkowane przywiązania, które nam będą towarzyszyć w życiu duchowym, a które przecież spowodowane są namiętnościami, które znowuż, można powiedzieć, spowodują liczne grzechy w naszym życiu, jeżeli sobie ich nie będziemy uświadamiali. Musimy im wydać stanowczą walkę poprzez właśnie rozpoznanie, z czym mamy w naszym życiu tak naprawdę do czynienia. Pierwszym sposobem, jak uczą mistrzowie życia duchowego, jest to, aby praktykować codzienny rachunek sumienia, bo on pozwoli nam niejako przyjrzeć się tym właśnie stanom ducha, które są spowodowane jakąś szczególnie ukrytą namiętnością w życiu. Mistrzowie życia duchowego również wskazują na taki stan, który na przykład powoduje w nas jakąś niezwykłą radość bądź też niezwykły smutek i zalecają, aby właśnie przyjrzeć się powodom tejże radości i przyjrzeć się powodom smutku. Dzięki temu będziemy mogli zobaczyć, co tak naprawdę za tym wszystkim stoi.
Oprócz rachunku sumienia, który ma sprawić, że będziemy osobami czujnymi, innym sposobem na to, aby zidentyfikować w sobie jakąś szczególną namiętność, jest sytuacja, w której odczuwamy jakiś szczególny wstręt do zwalczania wady, która jest w naszym życiu. Albo sytuacja, w której ktoś nam na coś zwraca uwagę, a my tłumaczymy się w ten sposób, że wszystko inne można nam zarzucić, ale na pewno nie tę właśnie sprawę. To są takie sygnały, które podpowiadają nam, że coś w nas jest głęboko ukryte. I właśnie walka z namiętnością, czyli z tym nieuporządkowanym przywiązaniem do jakiejś rzeczy, do jakiegoś stanu ducha, będzie właśnie walką, która będzie polegała na odkrywaniu tak naprawdę powodów zła w moim życiu, czyli po prostu wyrywaniem grzechu, który będzie wyrywany w takim obrazie rośliny, która jest wyrywana właśnie wraz z korzeniem. Namiętność w życiu duchowym jest bardzo niebezpieczna, dlatego że powoduje taki stan ducha, w którym nie jesteśmy w stanie zauważyć grzechu w naszym życiu. Powiemy nawet, że nie mamy z tą sprawą jakiegoś problemu, a nawet powoduje to, że grzech postrzegamy jako coś dobrego, nawet jako jakąś cnotę. Dlatego w walce z namiętnością, która jest głęboko ukryta w naszym sercu, w naszej duszy, potrzeba nam również i osądu z zewnątrz, czyli może być to osąd chociażby kierownika duchowego czy spowiednika, czy osoby, która nas w jakiś sposób dobrze zna. I wtedy będzie łatwiej nam rozpoznać, z czym tak naprawdę w naszym życiu duchowym mamy do czynienia. Zastanówmy się teraz nad odpowiedzią na pytanie, jak radzić sobie z naszymi namiętnościami. Przede wszystkim najpierw trzeba mieć w sobie wielkiego ducha. Na czym to będzie polegało? A właśnie na tym, że ja wiem, że mogę z moją namiętnością wygrać bitwę. Mogę ją pokonać. Inną rzeczą, którą trzeba zrobić, to trzeba być człowiekiem czujnym, zwłaszcza gdy przychodzi jakiś niespodziewany smutek, nie wiadomo skąd pochodzący, czy jakaś niespodziewana radość, poruszenie, które też, którego źródła dla nas są dosyć tajemnicze. Wówczas trzeba być czujnym i badać, skąd to wszystko pochodzi.
Jeżeli pojawia się taki stan ducha, gdzie można powiedzieć, działamy pod wpływem jakiegoś impulsu, który może spowodować w nas jakąś nieroztropność, trzeba już w samym zalążku stłumić taki stan, żeby nie spowodować tego, że on będzie wzrastał w siłę w nas i w końcu weźmie nad nami górę. Jeżeli w tej materii, w naszym życiu duchowym pojawiają się jakiekolwiek zaniedbania, to trzeba sobie osobiście nałożyć jakąś pokutę. Mam nadzieję, że te sposoby pomogą Wam wszystkim właśnie w walce z namiętnościami. Dziękuję Wam wszystkim dzisiaj za uwagę i do zobaczenia już za tydzień. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za wspólne oglądanie kolejnego materiału. Dziękuję Wam również za to, że towarzyszycie mi również poprzez oglądanie kolejnych odcinków Duchowego Przewodnika. Dziękuję przede wszystkim za wszystkie łapki w górę, które zostawiliście. Jeżeli materiał również ten ostatni Wam się podobał, to również zachęcam do tego, żeby tę łapkę w górę zostawić. Zapraszam, zachęcam do subskrybowania kanału Katolickiej Telewizji Serbinów, jak również zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco z materiałami, które publikujemy na naszej, w naszej telewizji katolickiej Serbinów.